I cześć, cześć, witam was wszystkich. Tutaj Mikolike 222, Mikolike 222. I gdzie jestem? Gdzie jestem? Kurczę, gdzie ja jestem? Gdzie ja kurczę jestem? Widzicie, że tutaj nawet mamy główkę szkieleta, łóżko. No, w każdym razie troszeczkę tutaj rzeczy jest. Jesteśmy, uwaga, uwaga, w mojej bazie tymczasowej. Tu, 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 tu. Gdzie się pchasz? Czyli w takim oto grzybie. <laughs> Już chciałem fajerwerką polecieć, a nie mam, już się przyzwyczaiłem do fajerwerek. No, zobaczcie, tak się prezentuje taki oto grzybek, w którym mieszkam, wyspa grzybowa. Całkiem myślę, że pomysł jest ok. Portal do Netheru mam oczywiście. Oczywiście, no wiecie, no wiecie. No wiecie, no wiecie. <laughs> Nie wiecie. <laughs> W wiosce. O kurde. No, a co teraz robimy? To troszeczkę sobie porozmnażamy krówek grzybowych. No, dokładnie tak. Zginąłem niestety, <laughs> ale to inne okoliczności. Zginąłem w Netherze przez Gasta. Była taka przykra sytuacja. Na szczęście udało mi się odzyskać itemy. No i tak, mam nowy kilof, jak widzicie. No tylko kilof, bo dopiero go skraftowałem przed odcinkiem. No właśnie. No właśnie. Chodź, krowa. Cię tutaj szczerze, pięknie zapraszam. Chodź, krowa, krowa. O, nie, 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 zostań tu. O kurde, dobrze. Gdzie, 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 gdzie? Tutaj, tutaj. Zapraszam wszystkie krowy. Kał. Albo czekajcie. To były chyba wszystkie, co? O, wędrowny handlarz. Dobra. W każdym razie chodźcie do zagrody. Później jeszcze was ponamnażam. No. Wejdziemy tutaj do cave'a zobaczyć. W tym cave'ie chyba nic nie ma, szczerze. No i ocencie ten taki oto grzybek. Taki po prostu grzybek. O, są krowy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Farma krówek, żeby miał, wiecie, mięso i tak dalej. Chodźcie.
Śmiało. Tylko wy? Niemożliwe. No, już widzicie, że nie mieszkam w domku, tylko zainwestowałem w takiego grzyba. No i tak. Chodź. No. Także zupa grzybowa, po prostu mięso, tam jeszcze porobię sobie farmę trzciny cukrowej, dokładnie tak. Farmę żelaza się ogarnie. Szczerze będę musiał iść po opuszczonych kopalniach. Jest to już w ogóle 126 odcinek. W poprzednim byliśmy w Netherowej twierdzy. No i co? No i będę musiał sobie potworzyć w każdym razie oczy Endera. Chciałem w tym odcinku poenchantować, ale niestety, no, zginąłem, mam pierwszy level i co sobie poenchantuję z takiego levela? Miał 15. No to okej. Gdzie do domu? Tu zapraszam, towarzystwo. Chodźcie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Okej. No, ocencie taki pomysł, kurczę, na grzybek. Dom. Troszeczkę sobie też uporządkujemy rzeczy. No, jesteśmy właśnie teraz w wiosce, w tym domku. No i widzicie, że no, mam 8 enderpereł. Te rzeczy jeszcze trzeba będzie troszeczkę poprzekładać. No i w każdym razie mamy tutaj portal, jak widzicie. Wejdziemy sobie do środka. No bo jeszcze wystarczy zapolować na te endermany. Żeby mieć dużo oczu kresu. Na portal potrzeba ich 12. No, także coś zrobimy z tą sprawą. Okej, jesteśmy. O, mamy pierwszego ochotnika. Chodź. Chodź, ziomuś. Chodź. Chodź, ziomek. Edek. O. Tam mamy ten las spaczony. Edek. Ziomal. No gdzie on jest? No gdzie on, kurczę, jest?
Przestraszył się i zniknął, co? Chyba tak.